Siemaneczko widzowie, dzisiaj nagrywam pełny tutorial ze wszystkiego. Mam nadzieję, że się uda wszystko w jednym odcinku. <clears throat> Zaczynamy od biegania. Tu najpierw będziecie tam, będziecie musieli tu tam przejść taki parkour i zeskoczyć. Później będziecie tu. No i tu ogólnie odgrywa się cała gra. Żeby biegać, nie biegacie o tak. Jakoś o, do góry tak o. Tylko biegacie prosto do ziemi. Tak byście jeździli po ziemi. I jedną ręką na zmianę, bo nie może być dwoma. Dobra. Druga rzecz. Jeżeli umiecie biegać, to idźcie tutaj. To są takie ściany. I na tych ścianach, jak się złapiecie, tak jakbyście przytulali i odbijecie się prosto do góry i ręce dacie na bok, możecie wtedy się spinać. Do góry puszczacie się i łapiecie się. Do góry puszczacie się, łapiecie się. Drugi sposób na wejście na to, to jest odbijanie po ścianach. Może się odbijać od ściany na ściany. I ostatni sposób jest taki, ale nie polecam go robić, jak jest się nowym, bo on jest trudny. Po prostu, że to ma hitboxy, palce nie mają hitboxów. To też nie ma ręka, tylko to ma brzuch i głowa. Dlatego możecie na przykład robić takie rzeczy. No, teraz was nauczę, jak wspinać się po ścianach. To się nazywa wall climb. Podchodzicie do ściany. Na ścianie macie takie coś, takie zakrzywienie, widzicie? I jak jest takie zakrzywienie, to możecie się odbijać jakby na boki, wtedy lecicie do góry. Odbijacie się trochę do góry i trochę na boki. Jak to opanujecie, to jesteście koksami w tą grę po prostu. Jak to umiecie, to uciekniecie prawie każdej małpie. Dobra, teraz was nauczę, jak robić wallruna. Tutaj jest najłatwiej robić wallruna. Zaczynajcie stąd, tutaj gdzie jest to takie zakrzywienie, bo tutaj jest trudno zacząć, ale można. Dlatego, żeby zrobić wallruna, podchodzicie do ściany, I odbijacie się prosto w dół. O tak, prosto, prosto, prosto. Od prosto, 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 prosto. Tak idealnie do góry, tak fu, fu, fu. To nie trzeba jakoś mocno, o tak. To można po prostu robić tak leciutko, tylko szybko. Znaczy, na początku nie róbcie tego szybko, bo będzie problem. No po prostu jakby jesteście, chodzicie po ścianie, tylko że jedną ręką i odbijacie się do góry i do przodu trochę. I oczywiście ręką dajemy prosto na dół. O, nie robimy jakoś tak, <laughs> albo tak. <laughs> Tylko robimy tak, żeby jak najbliżej ściany być. Czyli o, taki mały odstęp, tak żeby się nie jeździli, ale blisko ściany. No a teraz przechodzimy do pomieszanych rzeczy, znaczy będzie pomieszana rzecz. Wall climb, zróbcie wall climba tu, jak już umiecie. Wtedy jak będzie to czarne, to wtedy zacznijcie robić wall runa i spróbujcie skoczyć na to drzewo. A jak nie, no to możecie robić co chcecie. Albo możecie zrobić tak, że możecie zrobić wall runa, później wall climba. Jak zrobicie wall climba, to robicie wall runa. No. Chyba teraz chyba najlepsza rzecz do uciekania, czyli branching. Branching, czyli skakanie po gałęziach. Że na przykład o, skaczecie tak. No to branching robi się tak, że po prostu skaczecie z gałęzi na gałęzie. No i skaczecie tak, cyk, cyk. O nie. Wchodzicie tu. No czekajcie, widzowie. Przepraszam, ale sam nie umiem tego robić. No, branching, czyli takie skakanie po gałęziach. Na przykład tam macie gałąź za tymi liściami, skaczecie na nią, co ja nie umiem robić, i skaczecie dalej. Czekajcie, pokażę wam. Robicie tak, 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 później na przykład tu, później tu, później tu, odbijacie się, co mi się nie udało, i możecie robić te wall climb czy wall runa. Okay, wszystko mówiłem. Aha, i żeby skakać, to trzeba stać oczywiście, nie można siedzieć, bo wtedy walniecie podłogę. I bijacie po prostu ręką tak.